Moi drodzy, szanowni państwo, ja bardzo serdecznie witam na spotkaniu laureatów konkursu filmowego organizowanego przez Komendę Powiatową Policji w Grodzisku Wielkopolskim Młodzież wolna od uzależnień. Jako starosta grodziski miałem zaszczyt i przyjemność patronować temu konkursowi. No i dzisiaj przyszedł czas na podsumowanie i rozdanie nagród. Ja z tego co wiem, to był pierwszy konkurs, który organizowaliśmy tego rodzaju. Mam nadzieję, że nie ostatni. A jak widzę po waszych roześmianych twarzach, radosnych oczach, no to, to widzę też, że warto było ten konkurs zorganizować i że rzeczywiście zainteresowanie konkursem było spore. I myślę, że możemy już przejść teraz do tej części takiej, myślę, najprzyjemniejszej, jaką jest rozdanie nagród.
Ja tylko powiem w ten sposób, że filmów wpłynęło do nas nawet pokaźna ilość, szesnaście. Także wy tutaj jesteście tą czołówką filmową powiatu grodziskiego, gdzie te filmy wszystkie będą wyróżnione. Mamy dziewięć prac z gimnazjów i siedem prac ze szkół ponadgimnazjalnych, gdzie tutaj było właśnie liceum ogólnokształcące oraz szkoła ponadgimnazjalna tutaj w Grodzisku. Oczywiście, żeby je ocenić, te wszystkie filmy, wymagało to troszeczkę czasu i dlatego zebrała się komisja, gdyż ja tutaj wraz z kolegą Kamilem nie byliśmy, nie byliśmy w stanie je sumiennie ocenić. W związku z powyższym zaprosiliśmy sobie do komisji osoby profesjonalne w tej kwestii, powiedzmy tak, na teren powiatu grodziskiego, które nam tutaj pomogły w ocenie tego. Wybór był bardzo trudny. Powiem tak, że były one na, może w szkole gimnazjalnej na jakimś takim równym poziomie, wybijał się jeden film, który w ocenie nas no, musiał wygrać, z uwagi tej, że był przedstawiony naprawdę w kwestii naprawdę innej niż inne i wszyscy za ten punkt dali śmiało po dziesięć punktów na dziesięć możliwych, był bardzo dobry. No i w szkole ponadgimnazjalnej ten poziom był też wyrównany, no i tam tej różnicy punktowej nie było za dużo, za, za, zbyt wielkiej, no ale też trzeba było wyłonić ten najlepszy w naszej ocenie i też taki został wyłoniony. Trzecie miejsce. Temat był, jeśli powiemy tytuł, to już każdy wie z Was, kto ten film w trzecim, trzecie miejsce osiągnął. Młodzież wolna od uzależnień, klasa pierwsza A, Gimnazjum w Ptaszkowie. Jest to Dominik Kuczek, Beniamin Pejczyk, Piotr Wilczek, Jakub Owczarek.
Kogo nie ma?
I, i opiekunka pani Małgorzata Walkowiak.
Piotr. Panią Małgorzatę.
A kto będzie kapitanem? Koleżanka. Gratuluję, bardzo się cieszę i mam nadzieję, że to nie koniec waszej przygody z filmem. Gratuluję.
Na ręce.
Równo, równo do podziału. Drugie miejsce zajęło również gimnazjum w Ptaszkowie. Były to osoby Maria Śledź, Agnieszka Gruszecka, Mikołaj Kosicki, opiekun Mariola Baniak.
Zajęcia drugiego miejsca i również mam nadzieję, że jeszcze będziemy się spotykać. Proszę bardzo.
I Wow.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Gratuluję.
Też do podziału. No jak mamy trzecie, mieliśmy drugie, to musi być pierwsze, tak? Wiadomo, kogo nie wyczytaliśmy. Pierwsze miejsce zajęło gimnazjum w Granowie z tematem Szukając własnej drogi. Sylwia Zagozdka, Michał Kowalski, Mateusz Wójcik.
Bardzo się cieszę, że mogę wręczyć tego pierwszego Oscara, tak? Gratuluję. Gratuluję. I oczywiście na pamiątkę dyplom. Jeszcze raz gratuluję i wszystkiego dobrego.
Gratuluję.
Zdjęcia?
Zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie na raz.
O, dziękujemy.
Dziękujemy.
Trzecie miejsce w kategorii szkół ponadgimnazjalnych z tematem Alkohol, uzależnienie zajęło Liceum Ogólnokształcące. Kaźmierczak, Aleksandra Adler, Klaudia Ratajczak, Jakub Morkowski.
Gratuluję. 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 Do zobaczenia na następnym festiwalu filmowym.
Gratuluję.
Drugie miejsce zajęła, zajęła drużyna Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Kwiatkowskiego z tytułem
Save your life.
Artur Bartkowiak, Patryk Bartkowiak, Mateusz Darcz, Michał Poznaniak.
Drugie miejsce.
Pierwsze miejsce zajęła drużyna również Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Kwiatkowskiego z tematem Nauk, alkoholizm. Kamil Ciorka, Adam Cukier, Dawid Kumelski, Filip Komanowski.
Polska do Was. No i oczywiście pamiątkowy także.
Dziękuję.
Dziękuję raz jeszcze gratuluję.
Mhm.
Dziękuję.
Zdjęcia można?
Prace polegały na tym, żeby podkreślić, zwrócić uwagę właśnie słuchaczom, osobom, które będą oglądały te filmy, że problem jest, ale z tym problemem idzie walczyć i fajnie go przedstawiliście właśnie w tych seansach filmowych. Powiem w ten sposób, że pierwsze miejsca ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych w pracy ich trafiły do międzypowiatowego turnieju, do Nowego Tomyśla. Ogłoszenie tego, tego finału konkursowego odbędzie się prawdopodobnie dwudziestego chyba czy osiemnastego czerwca, datę oczywiście Wam podamy. I tak jak tutaj spotkaliśmy się dzisiaj w starostwie tutaj w Grodzisku, tak spotkamy się w miejscu wyznaczonym przez starostę nowotomyskiego w budynku, nie wiem czy starosta, czy gdzieś na sali, gdzie właśnie te filmy będą również pokazane i tam też wygra spośród wszystkich ten najlepszy. Jeśli będziemy mieli gdzieś okazję po prostu kręcić filmy o takiej tematyce lub innej, tematyce dotyczącej bezpieczeństwa, to my te filmy naprawdę będziemy odbierać i chociażby na kanwie naszych spotkań z młodzieżą przedstawiać i podkreślać, jaką ważną rolę wy dla innych również po prostu robicie. Tak.